Witam w dzisiejszym odcinku znowu z DUNHERO. Ostatni odcinek się wam bardzo spodobał, więc zostawcie łapkę, zasubskrybujcie. A już nie przedłużam, lecimy do odcinka. Dobra, wybierzmy sobie jakąś fajną postać, którą się przyda. Nie no, zabójcy bym wybrał, ale bo ma dasha, ale z tych daszy za dużo nie używam. Więc może weźmy tego barbarzyńcę, więc wybieramy i idziemy grać. Dobra, wchodzimy. W komentarzach możecie pisać, ja, z jakich gier kolejnych nagrywać. A jeśli wbijecie dziesięć lajków pod tym filmem, kolejny odcinek z DUNHERO. Więc zaczynajmy. I idziemy od razu po prawo. Zbieramy sobie tutaj jagodę. Dobra, idziemy już atakować. A więc jak wczoraj, nie jak, co ja gadam. Jak w ostatnim odcinku spróbujemy przejść grę. To będzie trochę ciężko, bo jeszcze nigdy nie przeszłem. Ani razu. Ale warto spróbować. Więc dziś spróbujemy, więc weźmy sobie tę gwiazdkę, dobra, mamy poziom i co jakie ulepszenie nam się trafi, to weźmiemy siłę. Siła nam się przyda, bo my jesteśmy takim barbarzyńcą, więc wiecie, o co chodzi. Uwolnijmy tych bandytów, bo tu fajne rzeczy można zdobyć, więc... No i tu okradamy. Oj. Tu jeszcze okradniemy. Mam dużo leczenia, więc się bardzo przyda. O, tu dobra, nic nie było. Poczekajmy, aż oni się wybiją. Trochę im tu pomożemy. Dobra, uciekamy, uciekamy. Weźmy sobie może zjedzmy to mięso i idziemy po kolejne potworki. Oni niech tu się wybiją. A tu jest skrzynka z kluczem, to jest jakiś bandyta. Dobra, najpierw chodźmy pokonać, żeby przejść te potwory, żeby przejść do kolejnej y, mapy. Dobra. Jak widzicie, ci więźniowie mi pomagają, więc się opłacało. Ich oto... Dobra, otworzyłem. Pistolet mam. Później się go sprzeda, ale się przyda. Dobra, kolejne już podchodzą. Ubraj dostałem, ale powiem, że mi jak drzewo broniło. Został mi... Ej, zmieniłem sobie tę, tę broń przez człowieka. Jak widzicie, tylko jeden bandyta nam został. Czy tam złodziej. Dobra, chyba już zarobię. Nie, jeszcze nie. Patrzę na mapę, że jeszcze są. Myślałem, że to już wszystkie potwory. Będziemy przejść do kolejnej rundy. Ale to nie, więc może sprzedamy gdzieś przedmioty, jeśli kogoś znajdziemy. I lecimy po prostu dalej. Dobra, zostaję. Weźmy sobie tutaj. O, szansa na trafienie krytyczne. Oj, dostałem. Zestopowałem grę w takim złym momencie zestopowałem grę. Dobra, tutaj też dostałem, więc zjedzmy sobie może malinkę. I jest sklepikarz, nie handlarz, o, sklepikarz tego. Więc chodźmy, otwieram drzwi i co ma do zaoferowania? Już sprawdzamy, a no i z jakichś ciekawych rzeczy nie ma, więc sprzedamy sobie tylko pistolet i idziemy dalej.
Na kolejnej tej, nie tej mapie, na tej samej mapie, tylko że jest kolejny poziom, dobra, gdzie ja idę. Będzie cię, trochę ciężej, więc zobaczymy, czy sobie poradzimy. Choć powinniśmy sobie poradzić. Już nas czytuję. Jeszcze możecie napisać, czy, faj, czy fajny pomysł jest, bo chciałem do was nagrać odcinek z Contraband Police, tylko miałem aktualizację. A że wy chcieliście, żeby nagrał z drugi raz z DUNHERO, nagrałem z DUNHERO. Zawsze ten handlarz ma coś fajnego, więc i... No klucz kupimy, klucz zawsze przyda, a tak to nic fajnego nie ma. Wyleczmy się tą, tą maliną i idziemy walczyć z potworami. Chyba, nie wiem jak się nazywają te gluty z, z tą slime. Dobra, idziemy, idziemy, są u góry. Dobra, już pierwszego widzimy, dostaję. O ja. Wspomniałem w ogóle, że są te dasze. Dobra, no ja się łatwo idzie. Możecie napisać, yy, czy też macie DUNHERO i czy podobała się wam gra. Jak chcecie ją kupić, to link do gry powinien być w opisie filmu. Dobra, to byliśmy. Nie, dobra. Bierzmy sobie tą malinkę. Chodźmy na kolejnych. Tak, speedrunujemy tylko te maliny, zjedzmy. Mamy mało H P, a zaraz będzie te, y, bossa wyższego i później przejdziemy. Kolejny o mały lak. Zawsze jak nagrywam, to mi czasami ścina. A weźmy prędkość, bo my magikiem nie jesteśmy, więc nie potrzebujemy jakichś tam magii, rzeczy, które służą magikowi, co ja robię. Dobra, wyleczmy się. Idziemy na bossa. A tu jeszcze jest dwóch tych. Sobie pokonamy te dwa slimy. Dobra. Idzie łatwo. Teraz pokonałem bossa z... O! Młot! Młot. O, młot fajny, poczekajcie. Dodaję ile? Yy, obrażenia. Od osiemdziesięciu jeden do stu. A daję... Nie, dobra. Nasza siekiera, dobra. Jest wystarczy lepsza. Ale młot też jest... Nie. Też jest dobrze. Zapomniałem tego młota zdjąć. Bo młot jest bardziej na większe grupki potworów, a siekiera jest na mniejsze. Więc co daje. A może potrafi kilku naraz. Dobra, wczytuję tam bossa, ale coś długo. Musiałem coś ściąć przez to, że nagrywam. O, dobra, już jest. Bijemy sobie bossa, o ty. Tą moim toporem, siekierą.
Zaraz, no, zaraz zacznę te swoich pomocników, tego slime'ów. Więc bijemy. Już, ma, już nie ma połowy życia. Zostaje. Ten, dasz mi się skończył. Zawsze się przydaje, mogłem wziąć tego bandytę czy tam zabójcę, dobra. Idzie bardzo dobrze. I chyba wygraliśmy, musimy. O, zablokowałem się ten słupek. Jeszcze dobijemy te małe slimy i sobie weźmiemy jakąś fajną broń. No, weźmy kolejny poziom i szansa na trafienie krytyczne, to się nam bardzo przyda. Tu mamy jakąś szablę, miecz i zbroję. Szczerze, pojedziemy, weźmiemy tą zbroję. Zbroja się przydaje i od razu mamy więcej H P. Bo z dwustu zrobiły nam się trzysta. Powyżej trzystu, dobra. Więc przenosi nas na kolejną mapę i to będą zamiast slime'ów gobliny. To jest już trudniejsza mapa. Są dwa wykrzykniki. A tu mają ognisko. Okej. Ty miałem tu potknięcie, że jestem zrobiłem. Musiałem przez przypadek chyba wybić, dobra. Widzicie? Mają tam miotacze ognia z bomb. Jest trudniej niż przedtem. Dobra, ale sobie radzimy. Nie zauważyłem. Uff. Ledwo co uniknąłem tego. Dobra, dostaję. Nie, co ja robię? Jeszcze nie miałem trucizny, to jest najgorsze. Dobra, tam są te potwory, moby. Więc pójdziemy sobie kup... O, jest leczenie, chciałem sobie kupić leczenie, ale przez to, że jest tu, to idziemy dalej walczyć. No już jesteśmy blisko. I gdzie one są? No już widać pierwszych. Gob- pierwsze gobliny z y, mieczami. O, tutaj tam jest dwoma. Dobra, łatwo idzie na razie. O, te drzewa przeszkadzają czasami. O, jest jakiś pierścień. Musimy powoli uciekać, bo przez to, że trucizna, co ono powoli, tak powoli, to zadaje obrażenia. Dużych zależy, obrażeń ta trucizna nie robi, ale wiecie. Lepiej się upewnić, że przeżyję. Bo jak zginę, to odcinek się kończy. Więc myślę, że wolicie, żeby nie zginął. O. Weźmy sobie to. I weźmy to, sobie sprzedamy zaraz. O, jest skrzynka, dobra, tu jest jeszcze mag, mag, się zajmiemy. No jak łatwo nam idzie, on jak boss idzie, boss idzie, a nie, to jest taki mini boss, dobra, myślałem, że to jest taki silniejszy. Ale szybko poszło, otwórzmy i mamy tu. Co to jest, dobra. Nieważne, chodźmy się wyleczyć, to, to jest to tylko jeden. Z tym, z tym jednym sobie poradzimy, weźmy sobie malinkę do wyleczenia.
I chodźmy go pokonać. O, nie ma już. No dobra, w takim razie musimy pójść sobie leczenie kupić. Bo ona się kiepsko to widzę, mimo że mamy sto H P. Dobra, więc idziemy na górę. Trochę długa droga nas czeka, ale idziemy. I czy jest handlarz? Dobra, handlarza nie ma. Tam też się pojawiło, ale nie ma. Nie, w sumie muszę tam, mogę tam iść. Chodźmy, a jeszcze tam jest dwóch wrogów. Dobra, tutaj. O, przydało się wejść, opłacało. Dobra, otwórzmy, co to będzie. Karabin snajperski, a jesteśmy dobrzy. Czy mogę się ten karabin snajperski? No. Wolałbym ten, zobaczmy jeszcze ten. Ile on zdaje? Dobra, jednak, jednak, jednak ten karabin snajperski będzie jak nas kierować, pewnie to tyle zdaje. O. Czy jest mikstura siły? No jak zwykle nie ma nic do leczenia, więc będziemy musieli sobie poradzić sami. O ja cię. Ale dziwnie się strzela tym. tysiąc H P. To jest bardzo dobre. Opłacało się założyć. No najpierw, najpierw sobie te zostawimy. Tu shuriken. W koniec sobie to sprzedamy i kupimy jakieś leczenie. Dobra, wchodzimy do kolejnego poziomu tej mapy. I ciekawe, czy uda się z bossem, czy, czy zginiemy od razu. Się nie uda. Chodźmy środkiem, bo już nas zauważyli i nas gonią. Oj, tu jest jakiś mag. Na szczęście nas nie bije. O, jest ten handlarz. Oj. Dobra, ja się, ja się tu schowam. Bo nie chcę ryzykować, że w tego tego maga, nie, ten mag zginie. No i mamy G G. A nie, dobra, jest u góry. Jest, dobra, handlarz, dobra, jesteśmy uratowani jednak. Niech oni tam się podbijają. Chodźmy do handlarza. Dobra, i sprzedajemy do rzeczy. Coś nam nie przyda, to się nam nie przyda. Tą siekierę zostawimy na wszelki wypadek. I oni się tu stali. Wyjdź, wyjdź. Dobra. Prawie zginęliśmy. Dobra. Czy ktoś miksturki? Nie. Nikt nie, leczenia nie sprzedaje, to mamy G G. Mamy tylko trzydzieści H P, więc teraz zostaliśmy i umieramy.
Ale spróbujemy. Nie, spróbuję nie zginąć, więc idziemy. Uprawię tego szczura na hita. Padł. Jak widzicie, ta snajperka jest dobra, więc na hita potrafi zdjąć. No to wszyscy pokonani, idziemy w dół. Tutaj nic nie ma. W sumie zostało się wziąć jakieś miksturki, czy nie, nie. Myślałem, że się da. No i G G. Co jest? Aura z tego ma malaga, super. To musimy chwilę poczekać, o. Dobra, muszę uciekać. Wstaję. To jest jeszcze ten. O nie, te szczury. Szczury są wkurzające. Jeszcze od dołu idą. Ja ci nie mam gdzie iść. Jeszcze nie mogę tego, tego maga trafić, bo teraz pewnie padnę. To jest taki boss. A z taką ilością chyba bossa nie będę atakował. O, pomaga mi, dobra, jest. Niech oni się tym zajmą, ja się tym zajmę. Nie! No niestety tą śmiercią kończymy ten odcinek. Pamiętajcie, że na dziesięć łapek w górę kolejny odcinek. I może za kolejnym się uda. Chyba że nie będzie dziesięciu, to nagramy z, na, na przykład z Contraband Police.